Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
W trzeciej Rzeczpospolitej pojawiają się różne, skrajne w swych poglądach ugrupowania, które między innymi rozbudzają nastroje antysemickie i rasistowskie w społeczeństwie. Pojawiają się publikacje mniej lub bardziej agresywne w tonie. Badania wskazują, że o ile w Europie więcej jest tak zwanych czynów nienawiści, Polacy uprawiają głównie mowę nienawiści.
Myśmy w Polsce długie lata walczyli, walczyli także o wolność słowa. Ale wolność słowa dla nas była środkiem do szukania prawdy, do głoszenia prawdy. Natomiast nie była wartością samą w sobie. I y, mówiąc o mowie nienawiści, rzeczywiście mamy pewien problem w reakcjach na mowę nienawiści, bo z jednej strony mamy wartość, jakąś jest wolność słowa, a z drugiej strony jest godność jednostki ludzkiej. Ale w, w tym konflikcie ja uważam, że godność jednostki ludzkiej niewątpliwie powinna mieć pierwszeństwo. Znaczy, my nie jesteśmy jako stowarzyszenie za wprowadzaniem cenzury prewencyjnej. Nie po to, żeśmy walczyli o wolność słowa. Ale uważamy, że jeśli ktoś głosi jakieś poglądy, to odpowiada za treści, które głosi.
W Polsce istnieje doskonałe prawo ku temu, by walczyć z rasizmem i nietolerancją. Istnieje trzynasty, trzynasty artykuł Konstytucji, który zabrania istnienia partiom o charakterze neonazistowskim, faszystowskim. Istnieje zapis w kodeksie karnym, artykuł dwieście pięćdziesiąty szósty i dwieście pięćdziesiąty siódmy. To są artykuły, które zabraniają działalności partiom skrajnie prawicowym i zabraniają tak naprawdę propagowania takich idei. Więc są możliwości do tego, by egzekwować prawo i jest tylko kwestią tak naprawdę organów odpowiedzialnych, by, by, by się tym zajęły. Prokuratury, policji.
Stosunkowo niewiele jest tego rodzaju postępowań. Zwykle dotyczą one publikacji. Najprzeróżniejszych publikacji, także reprintów wydań przedwojennych, a także publikacji już współczesnych. Ostatnią taką sprawą była sprawa księgarni Antyk, gdzie były publikacje o treściach antysemickich. Sąd ostatecznie podzielił stanowisko prokuratury, że w tym przypadku również e, trudno mówić o umyślności w działaniu sprawców.
Ale to postępowanie nadal pozostaje w zainteresowaniu prokuratury, ponieważ Prokuratura Krajowa zleciła nam wykonanie dodatkowych ekspertyz, znaczy biegłych z zakresu językoznawstwa i dziejów najnowszych. Po uzyskaniu tych opinii prokuratura podejmie decyzję, czy należy na nowo prowadzić to postępowanie.
Mamy przykłady działań pozytywnych w przypadku internetu, kiedy niektóre strony internetowe propagujące faszyzm były zamykane. Niemniej nadal jest to, to zjawisko traktowane w taki sposób no, troszeczkę niepoważny. Organy, które powinny się tym zająć, które są zobligowane prawem do tego, by zajmować się kwestią rasizmu, faszyzmu w Polsce, jednak nie traktują tej kwestii poważnie.
Mimo listów episkopatu potępiających antysemityzm, niestety w wielu kioskach parafialnych na przykład można znaleźć czasopisma, gazety, wydawnictwa, w których jest bardzo wiele antysemickich starych schematów powielanych w nich. Można to także usłyszeć na falach radiostacji, która mieni się być katolicką, nazywa się Radio Maryja. I w tych audycjach zarówno osoby prowadzące te audycje, jak i reakcje wobec słuchaczy, niestety w moim przekonaniu nie są chrześcijańskie, a zasłaniając się patriotyzmem głoszą te, takie stare antysemickie tezy. Propagują na przykład e, taką fałszywkę z początku dwudziestego wieku pod nazwą Protokoły Mędrców Syjonu, które wszędzie stanowią pożywkę dla antysemityzmu. To jest fałszywy dokument. Niestety, jeśli słuchacz dzwoni, mówi o tym jako o fantastycznej książce, nie napotyka na reakcję ze strony osób prowadzących, a czasami wręcz podziękowania za wnikliwą historyczną analizę. I to jest smutne, tak nie powinno być.
Od osiemdziesiątego dziewiątego roku y, mamy odnotowane w, w działalności Stowarzyszenia Nigdy Więcej około trzydziestu przypadków śmiertelnych ludzi, którzy zostali zabici y, na tle nienawiści, y, czy to było, y, czy to była nienawiść faszystowska, czy to był rasizm, czy to była nienawiść spowodowana tak naprawdę odmiennym wyglądem. Jest takich przypadków ponad trzydzieści i nie można tego nie łączyć z mową nienawiści.
Protokoły Mędrców Syjonu, które bardzo dobrze zanalizował jeden z największych polskich historyków, profesor Janusz Tazbir, ostatnio jest jego książka na ten temat, to jest wizja, prostacka wizja świata, spiskowa teoria dziejów, za którą wszystkie nieszczęścia, które w świecie się dzieją, są przypisywane wielkiemu spiskowi Żydów. To jest prostacka wizja, ale ta wizja jest przez tą swoją właśnie prostotę powoduje, że zwalnia ludzi od myślenia o rzeczywistych problemach.